Cześć, witajcie widzowie, jestem Karol i dziś będziemy obserwować mrówki hurtnice zwyczajne, które osiedliły się w moim bambusie. Będę też robił podmianę wody w oczku, ale to nie nagram na filmiku. To zaczynamy naszą obserwację. Tylko jeszcze szybko pokażę Wam ten domek dla dzikich pszczół i możemy zaczynać obserwację. W doniczce mrówki hurtnice zwyczajne zrobiły sobie gniazdo. Za chwilę będziemy się im przyglądać i je obserwować. Hurtnica zwyczajna to gatunek mrówki, którą możemy spotkać w całym kraju. Buduje swoje mrowiska na trawnikach czy też na łąkach lub na skraju lasu. Mrówki są niezwykle dobrze przystosowane do środowiska, w którym żyją. W mrowisku mrówki hurtnicy zwyczajnej jest tylko jedna królowa. Przez całe swoje życie składa jajka, którymi opiekują się robotnice. Robotnice zbierają także pożywienie dla całej kolonii. Mrówki gatunku hurtnica zwyczajna żywią się żukami polnymi i różnego rodzaju owadami, spadzią z mszyc oraz na przykład owocami.
Robotnice bronią też swojego gniazda i zaciekle o nie walczą, kiedy zostanie ono zaatakowane przez jakiegoś ptaka czy inne zwierzę. Dużym zagrożeniem dla tych mrówek jest niszczenie ich mrowisk. Mrówki te zakładają swoje mrowiska często też na przykład polach uprawnych. Mrówki są bardzo silne. Potrafią unieść bardzo duże ciężary jak na ich wielkość, jak na wielkość mrówek. Kopią korytarze w ziemi. W mrowisku są komory, w których mrówki mają larwy i królową. Zobaczmy, jak mrówki wyciągają z swojego gniazda piasek. To piasek z wykopanych komór i korytarzy. Sposoby mrówki potrafią kopać naprawdę głęboko i daleko. Mrówki opanowały prawie cały świat. Występują na prawie wszystkich kontynentach z wyjątkiem Arktyki i Antarktydy. Z zimniejszych regionów świata. W świecie istnieje ogromna liczba gatunków mrówek. Każdy ma swoje charakterystyczne cechy. Największą europejską mrówką jest gmachówka drzewotoczna. O niej opowiem w innym odcinku. Jeszcze przez chwilę przyglądnijmy się, jak mrówki pracują. To już wszystko, do zobaczenia.